Witajcie na kanale Danger Hobby, kanale poświęconym pirotechnice. Dzisiaj nadajemy ze sklepu w Rzeszowie. Jest to nasz sklep Danger Hobby, sklep z fajerwerkami, Rzeszów pod Galerią Nowy Świat, Krakowska dwadzieścia. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do tego sklepu stacjonarnego, bo tutaj jest wybór co niemiara. A jeżeli chodzi o dużym wyborze, no to warto by było sobie wziąć jakąś kosteczkę z półki, przestrzelać. I jest taka jedna kostka, którą w zasadzie na filmach widziałem, że bardzo ładnie strzela. E, natomiast e, nie widziałem jej na żywo. Przyszła dopiero co i w zasadzie ona jest już tutaj do kupienia na półce, ale się zastanowię, czy z tej półki jej nie zabrać, czy po prostu ją zostawiamy na tej półce, bo tutaj są produkty z zasady tylko i wyłącznie dobre i bardzo dobre. Tu już jest wyselekcjonowana oferta, wszystko co znajdujecie na tych półkach, no to musi coś sobą reprezentować i jakoś strzelać w danej kategorii cenowej. A tą nowość, tą kostką jest totalna nowość. Jest totalna nowość. Jest to kostka Burning Gold. Jest to kompot stustrzałowy w kalibrze dwadzieścia pięć milimetrów. Jak sama nazwa wskazuje, jest to kostka z efektami złotymi, strzały proste, strzały kątowe. To, co tutaj mi się rzuciło w oczy, to że ta kosteczka w środku, tutaj na górze, nie ma lątów. Nie ma lątów. Ląty są niestety tutaj. Tutaj jest ląd podstawowy, a tutaj z tej strony jest ląd rezerwowy. Więc trzeba po prostu te boki sobie oderwać. No ale to generalnie trzeba, trzeba to wiedzieć, nie? Bo jak ktoś ją otworzy i będzie lątów szukał, tutaj wszyscy sprzedawcy na pewno będą informowali. E, ma taki nietypowy papier, bo nie, nie, nie jest ta, taki jakby przezroczysty papier czerwony, jak zawsze jest w tych kostkach. Jest to taki papier, można powiedzieć, e, China Item. E, kostka kosztuje w granicach e, pięciu stówek, e, czyli generalnie jak na sto strzałów dwadzieścia pięć milimetrów, e, strzały kątowe, cena jest bardzo, bardzo spoko i podobno jej efekty również mają być spoko. Kod produktu to osiemdziesiąt siedem pięćdziesiąt. E, ile ma tutaj? E, jest to kategoria F dwa, praktycznie prawie że kilogram, dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć gramów. Także e, zapraszam Was oczywiście, jeżeli ktoś nie, nie ma kogoś w Rzeszowie albo jednym z naszych sklepów stacjonarnych, oczywiście możecie wybrać najlepszą ofertę pirotechniki na sklepie pyroking kropka p l. Także bardzo serdecznie Was zapraszam. Zapraszam Was również na mojego Instagrama danger kropka hobby. E, I co, na sklepie internetowym z kodem PYROKARTEL macie piętnaście procent rabatu, ale promocje nie łączą się ze sobą, czyli jak coś jest na promocji, no to już nie możecie tego kodu użyć, ale natomiast jeżeli chcecie coś kupić, to co nie jest na promocji, to ten kod sobie wpisujecie i macie piętnaście procent taniej na sklepie. Także nie pozostaje nic, mi nic innego niż zaprosić Was na strzelanie tej kostki w przepięknej etykiecie, ale zobaczymy, jakie ma wnętrze.
Piękna. Wow. Ale ma linię zarypistą. Ej, dobry jest. Dobry jest. Ja cię kręcę, ale to opada. Patrzcie, do samej ziemi efekty. Ty. Ja pierdzielę! Ale sztos! O kurde. Pięknie. Szok, zobaczcie, ej, tutaj do, normalnie do samej ziemi efekty lecą. Powiem wam szczerze, że to jest sztos za te pieniądze. To po prostu urywa dupę. Ty, no dla mnie za tą kasę to to jest dziesięć na dziesięć. Jest, nie jest tylko złoto, więc jest kolorowo. Jest, ten złoty jest taki rozpalający się. Ciężko go nagrać w kamerze, ale dla mnie to jest... Co powiesz?
Sztos.
Jak ci się podoba?
Bardzo ładna. Sztos.
Dajesz dychę?
Dycha.
Ja daję dychę, no.
Efekty wisiały.
No, naprawdę, długo utrzymujące się efekty, jest te rozpalające się złoto i do tego po prostu jeszcze kolorki dołożone. No po prostu mega, mega za te pieniądze, kurwa, brać, brać, cała sprzedana, już widzę. Na razie dzięki bardzo za oglądanie, trzymajcie się ciepło, cześć.